Witam Państwa bardzo serdecznie. Mam przyjemność jako felietonista portalu internetowego, portalu y, y, Pojezierze dwadzieścia cztery kropka p l zaprezentować Państwu temat, z którym od wielu lat mocno, bardzo mocno się zderzam, z którym bardzo mocno próbuję się zapoznać i przyznam Państwu szczerze, do dnia dzisiejszego nie potrafię go ogarnąć, nie potrafię zrozumieć e, istoty działania pewnej organizacji, którą za chwileczkę przedstawię i o którą za chwilkę omówię. Oczywiście będzie to subiektywna ocena tegoż, tegoż, tejże organizacji, tych organizacji, no boż jak inaczej, ale y, oczywiście oparta na zgłębieniu tematu, zgłębieniu tematu y, występujących tych, tej, tego podmiotu w województwie wielkopolskim i województwie dolnośląskim, bo taka też jest idea działania portalu Pojezierze dwadzieścia cztery kropka p l. O jakiej więc organizacji, o jaki byt chodzi tutaj? Chodzi tutaj o biblioteki, biblioteki publiczne. Od wielu lat współpracuję z nimi, lepiej, gorzej, to akurat nie mniejsza z tym, ale też śledzę poczynania bibliotek, śledzę poczynania, ich działalność, ich pracę edukacyjną, informacyjną, społeczną, uczestni-, w uczestniczeniu w przekazywaniu tej wiedzy i kultury. Zresztą to wynika z e, e, ustawy o bibliotekach z dziewięćdziesiątego siódmego roku, rozdziału piątego, artykułu osiemnastego. Badając stan i działania bibliotek, wybaczcie Państwo, kompletnie nie pojmuję metod i, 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 i tego, co kieruje. No, wiemy, że tak naprawdę oficjalnie kieruje działalnością każdej biblioteki statut. Ona ma ten statut, w nim bardzo mądre, mniej lub bardziej rozwinięte y, artykuły, związ-, y, statut ten wiąże też te, poprzez te artykuły jej działalność. No ale artykuły sobie, a pewnie działalność bibliotek również sobie. Co wzbudza moją, może nie niepokój, ale zaciekawienie, zainteresowanie, które, tak jak mówię, próbowałem zgłębić, e, rozmawiając z kilkoma dyrektorami, kilkunastoma pracownikami i niestety nie wiem. Tym problemem jest fakt, związany z chyba z tematem edukacji i kultury związanej stricte z Polską, stricte z regionem. Otóż na prawie siedem tysięcy bibliotek ja zbadałem kilka, kilkanaście, kilkanaście, jak już powiedziałem, z regionu Wielkopolski i Dolnego Śląska. W zamyśle nawet miałem taką ideę, aby opowiedzieć o tych konkretnych bibliotekach, ale no cóż, ale przeraziłem się być może tym, że dane biblioteki poczują się obrażone, chociaż nikogo absolutnie nie chcę obrażać, nikogo nie chcę negatywnie oceniać, tylko chcę poprzez felieton, poprzez portal Pojezierze dwadzieścia cztery kropka p l zapytać, jaka jest idea działania bibliotek publicznych, miejskich, gminnych, filii i tak dalej, i tak dalej. Ja jako człowiek, który mocno staram się rozbudzać w osobach, które, z którymi się spotykam, miłość, fascynację regionem, historię, historią, historią ogólną, przeglądając, przeglądając portale biblioteczne no, na Facebooku, bo to najłatwiej, bo one się w całości wtedy tam układają, nijak nie mogę tego rozebrać. Można by przyjąć za główny cel, przynajmniej dla mnie, edukację danego czytelnika związaną na przykład ze świętami narodowymi, świętami polskimi. No miano święto narodowe nie wszystkie święta, które dzisiaj obchodzimy, mają. No ale te, które mają, to święto, te dni, które mają to miano, nie jest ich za dużo, nie są jakoś tam mocno rozhukane, ale są. Od tego roku, od początku kalendarza e, mamy święto dziewiętnastego lutego, Dzień Nauki Polski, Polskiej. No co prawda biblioteki nie mogły go świętować, bo za późno zostało wprowadzone, ale zostało wprowadzone. Następnym świętem, które zostało wprowadzone, a którego w ogóle, ale to w ogóle poza jedną, jedyną biblioteką, która zrobiła to święto, bo akuratnie e, był mieszkaniec, który właśnie mieszkał mieszkaniec w tejże miejscowości, który właśnie zmarł, a był zasłużonym w ogóle, ogólnie dla miasta, dla gminy, a dodatkowo się okazało, że był, że tym, tą osobą z tym świętem związanym, to jest święto pierwszego marca obchodzone Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. No, ustanowione od dwa tysiące jedenastego roku jako święto państwowe.
I cóż otóż dzieje się w bibliotekach? W bibliotekach z tym świętem nie dzieje się nic. Nie ma żadnej wzmianki, nie ma, nie ma żadnej informacji, nie ma, nie ma nic. Nie ma nic. Kolejny dzień to dwudziestego czwartego marca, Narodowy Dzień Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką. Ustanowione też świeżo, być może w związku z tym jeszcze to święto jako takie nie dotarło do bibliotek, bo ustanowione dopiero w dwa tysiące osiemnastym roku. No, kolejne ze świąt, czternastego kwietnia, czyli święto Chrztu Polski, też bardzo świeże, bo z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Podarujmy je również tymże bibliotekom. Może nie wszyscy jeszcze wiedzą, może nie wszyscy jeszcze to, e, mają tego świadomość, że to święto weszło do kanonu świąt polskich. No ale już następne, pierwszego maja, drugiego maja, święto flagi, trzeciego maja, święto narodowe trzeciego maja, wiadomo, związane z Konstytucją trzeciego maja, jakże ważną w naszym życiu. Tak naprawdę nie jest ten, te, te, ta, ta triada, ta tridium świąteczne nie jest e, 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 obchodzone w jakiś sposób. Nie jest nawet tłumaczone. Nawet nie ma wzmianek odnoszących się poza małymi wyjątkami związanymi oczywiście z świętem trzeciego maja, no i pierwszego maja, gdzie to bardziej biblioteki pokazują to święto jako a, element zabawowy. Kompletnie nikt nie tłumaczy w formie, w tej warstwie edukacyjnej, skąd to święto się wzięło, czy tak naprawdę to święto wyglądało pod koniec dziewiętnastego wieku i czy faktycznie to Chicago jest tym takim jądrem tego święta. Tego nie znalazłem. Poza wesołymi, rzecz jasna, bo i wesołość należy się nam zdjęciami związanymi z pierwszego maja. No, ósmego maja to jest święto narodowe, Dzień Zwycięstwa. Nie obchodzone otóż w żadnej z bibliotek, którą miałem przyjemność sobie, przepraszam za kolokwializm, przelecieć przez Facebooka. Nie istnieje, a za to istnieje w tym dniu, rzecz jasna, jak najbardziej zasadne święto Dzień Bibliotekarza. No, myślę sobie, że można by chyba połączyć te dwa święta. Święto Dzień Bibliotekarza z świętem państwowym, ba, świętem narodowym, jakim jest ósmego maja, Narodowy Dzień Zwycięstwa, ustanowiony w kwietniu dwa tysiące piętnastego roku, bo wcześniej, pamiętamy, był to dziewiątego maja.
Następne święta to święta również bardzo, bardzo młode, święto walki męczeństwa, walki i męczeństwa wsi polskiej dopiero w siedemnastym roku. Ale już następne z nich, czyli pierwszego sierpnia, to święto, czy też może nie święto, przepraszam za to słowo, bo to po w zasadzie żadnym świętem nie jest, ale Narodowym Dniem Pamięci Powstania Warszawskiego. A więc tutaj słowo święto niewłaściwie zostało przeze mnie, przepraszam, użyte. Narodowy Dzień Pamięci Powstania Warszawskiego, przypadający zawsze pierwszego sierpnia. Co w tym temacie dzieje się w bibliotekach? W tym temacie w bibliotekach nie dzieje się kompletnie, kompletnie nic. Następne święto to oczywiście piętnastego sierpnia, z którym także również nie ma żadnej wzmianki. I tej w formie święta państwowego, w formie religijnej również nie. Oczywiście wiadomo, biblioteki to jest miejsce typowo laickie. Nie będziemy tutaj rozbijać o to murów, że nie ma tutaj tej wzmianki, ale jako państwowe mogłoby zaistnieć. Kolejne święto to dzień e, e, trzydziestego pierwszego sierpnia, Dzień Solidarności i Wolności. To też nie stare święto, bo zaledwie od dwa tysiące piątego roku nie ma kompletnie w żadnej, w żadnej przeze mnie przejrzanej bibliotece nie ma żadnej wzmianki. dziewiętnastego sierpnia, przepraszam, dziewiętnastego października obchodzimy kolejne bardzo świeże święto, a więc darujmy je sobie. To jest święto Narodowy Dzień Pamięci Duchownych i Niezłomnych, ustanowione w dwa tysiące osiemnastym roku. I dochodzimy do święta, które, no, trzeba powiedzieć to wprost, jest chyba najbardziej zauważalnym świętem w bibliotekach, bibliotekach publicznych, wszelkiej maści, czyli świętem jedenastego listopada, Narodowe Święto Niepodległości. W rzeczy samej mówi się o tym święcie raz więcej, raz mniej, jednak mówi się. Chociaż we wszystkich przeze mnie badanych bibliotekach nie wszystkie one ten dzień potrafiły upamiętniać. No, zdarzało się tak, że w jednym roku był, ale w drugim już go nie było. Być może roztargnienie osoby prowadzącej. I niektóre z bibliotek zatrzymują się troszeczkę dłużej przy święcie jedenastego listopada, zastosowały coś, czego właśnie mi brakuje ogólnie w bibliotekach. Otóż zastosowały wspaniałą metodę polegającą na tym, że mówiąc, pisząc o jedenastego listopada, Pokazują przy okazji paletę książek, które można by przeczytać w tym czasie, czy z tym świętem związaną, może nie w tym czasie, ale pamiętając o jedenastego listopada. Jest to, jakby nie mówić, promocja, bezwzględnie promocja czytelnictwa, promocja danego tematu, czyli bezwzględnie w stu procentach wypełniony warunek edukacyjny. Wiemy, że jest święto, wiemy, że jest jakiś dzień, no to spróbujmy się z nim bliżej zapoznać, bo być może czytelnik biblioteki chciałby wiedzieć, że na przykład piętnastego sierpnia święto i Wojska Polskiego, i cudu nad Wisłą, i, i jeszcze tam jedno ze świąt. Chciałby dowiedzieć się, a jak było z tym cudem, a jak jest z tym świętem Wojska Polskiego, a jakąś genezę, jakieś szczegóły. Tego niestety poza małymi, naprawdę małymi wyjątkami nie ma. Tak naprawdę bardzo słabo też funkcjonuje kwestia pod tytułem regionalizm w bibliotekach. No, wynikający również z ustawy, wynikający zapewne być może ze statutu, a wiem z udostępnionego jednego ze statutów Biblioteki Dolnośląskiej, że taki zapis jest, przynajmniej w tej bibliotece. Regionalizm, regionaliści, historia regionu. Z tym, jeśli mogę powiedzieć oczywiście subiektywną ocenę, moją ocenę, jest bardzo źle. No oczywiście w bibliotekach możemy poznać bardzo ciekawe podróże, koleje losów podróżników z Francji, prawda, Himalaje zwiedzające z Afryki, Ameryki Południowej, Północnej, z różnych regionów. Natomiast bardzo, bardzo mało jest regionalistów i bardzo mało, bardzo mało jest tematów związanych z tą istotą, z tymi, jak to ktoś kiedyś pięknie nazwał, małymi ojczyznami, które no muszą, czy też mają w nas wzbudzać miłość, a przez to miłość do współobywateli, współmieszkańców i chyba Polski jako takiej. To może zabrzmiało patetycznie, ale tak chyba powinno być. Ta forma edukacyjna, kulturowa, no i wypełniająca jakiś pewien element historii. Historii, która według mojej, ponownie powtarzam, oceny jest w bibliotekach bardzo, bardzo słabo realizowana.
Oczywiście y, muszę tu powiedzieć, że rzecz jasna widać wielką pracę bibliotekarzy, bibliotek, wielką pracę. No, jest to praca e, związana z dziećmi, ze starszymi. I tutaj znowuż kolejny dziwny, yy, dziwne zjawisko. Praca ze dziećmi, ale i ze starszymi. W zasadzie można by na takiego użyć słowa nieeleganckiego, starymi ludźmi. Niestety jakby brakowało tej środkowej grupy, jakby tak nagle biblioteka zapominała. Oczywiście są czytanki dla dzieci, są opowiadania, bibliotekarze pięknie czytają bajki dla dzieci, są również jakieś pomoce dla starszych ludzi, którzy nie potrafią sobie poradzić. To jest. Nagle ta warstwa środkowa gdzieś unika, gdzieś umyka z działalności bibliotekarskiej. Dlaczego? Trudno mi to zrozumieć. No ale idąc dalej do tych bibliotek, oczywiście, tak jak powiedziałem, wspaniałe, cudowna praca. Mnie jednak brakuje tegoż właśnie elementu regionalizmu, udokumentowania świąt narodowych, już nie mówię wszystkich świąt, ale świąt narodowych, tych podstawowych, które wymieniłem, i jednocześnie przypomnienia na przykład, że przy pierwszym maja, przy trzecim maja możesz, drogi kochany czytelniku, przeczytać taką, a taką książkę. Sugerujemy ci, mamy ją w zbiorach, zapoznaj się. Kuriozem, kuriozum dla mnie zaś jest to, jakie dni i co świętuje, co obchodzi się w bibliotekach. Ja pozwoliłem sobie odnotować z jednej z bibliotek takie święta, takie dni, które bibliotekarze oczywiście widzą, kompletnie nie dostrzegając świąt, które wymieniłem wcześniej, narodowych świąt. I pozwolicie Państwo, że wymienię te dni, które obchodzą biblioteki. Dla mnie dziwne dni. Oczywiście dodam wcześniej, że również są obchodzone dni bezpośrednio, według mojej oczywiście oceny, związane z działalnością tą edukacyjną, kulturalną bibliotek. A więc jakie to dni są? Posłuchajmy. Światowy Dzień Drzew, Dzień Gier Planszowych, Dzień Szpilek, Dzień Przedszkolaka, Dzień i Klub Weganów, Dzień Wypadów do Parku, Dzień Leniwych, uwaga, spacerów, Światowy Dzień Roweru. Dzień Różnorodności Biologicznych. Dzień Patrzenia w Niebo. Być może bardzo ważny. I ostatni, jaki wynotowałem, to Dzień Niewidzialnej Pracy. Na czym polega Dzień Niewidzialnej Pracy? Ja osobiście nie jestem w stanie tego pojąć. A więc wśród tych wszystkich, no nie wynotowałem jeszcze, dodam tych właśnie świąt, które naprawdę stricte związane są z pracą, działalnością, według rzecz jasna mojej oceny bibliotek. No tam można by jeszcze dołożyć, pomijając te dziwolągi, wiadomo, Światowy Dzień Misia Pluszowego, czy też Dzień Misia Pluszowego, jak go zwał, tak zwał. Ale w tym natłoku jedenastu świąt znajduje się tylko jedno święto, które było zawsze odnotowywane. Wróć, prawie zawsze odnotowywane przez biblioteki, to jest jedenastego listopada. Reszta incydentalnie. Ta reszta to oczywiście mówię tylko i wyłącznie o pierwszym albo drugim lub też trzecim maja. A pozostałe kompletnie nie funkcjonowały. I na sam koniec takiego naszego wspólnego rozważania, w zasadzie mojego rozważania na temat bibliotek, na temat ich zasady działania, czy też zastanawiania się nad istotą działania bibliotek, chciałbym podnieść temat Dnia Narodowego Czytania. Otóż jest taki dzień zawsze we wrześniu celebrowany przez wszystkie biblioteki, czy też prawie wszystkie, te prawie osiem tysięcy w Polsce. I co dziwne w tym temacie jest? Sama istota czytania jest oczywiście jak najbardziej popierana przeze mnie i popierana pewnie przez sto procent Polaków, że czytać należy, że czytanie, e, czytanie książek rozwija, e, kształci i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i et cetera. Ale jeśli weźmiemy dane G U S-u lub też e, sięgniemy do źródeł Biblioteki Narodowej, to wnet przekonamy się, że od tego właśnie roku, czyli od dwa tysiące dwunastego, kiedy akcję wprowadzono, czytelnictwo w Polsce poza jednym, jedynym rokiem drastycznie maleje. I najgorsze w tym jest, że drastycznie maleje w tej, ja tu pozwolę sobie pokazać szybciutko tą tabelę, którą każdy może pewnie zobaczyć. Najbardziej maleje w tej drugim takim elemencie, który widać tutaj na tych niższych poziomach, czyli na czyta-, czytający siedem i więcej książek w ciągu roku. I otóż od dwa tysiące dwunastego roku Spada z jedenastu do dziewięciu procent. No oczywiście nie jesteśmy w stanie pobić rekordu, który był pokazany w tym roku dwa tysięcznym, tym takim granicznym, to jest dwadzieścia cztery procent. Już nie wspomnę o pięćdziesięciu czterech procentach czytających książki jedną i więcej. Tego oczywiście nie jesteśmy pułapu w stanie osiągnąć. A więc zastanawia mnie, jako żywo zainteresowanego bytem i, i działalnością bibliotek, co dzieje się w tej akcji, co dzieje się w działalności bibliotek, że czytelnictwo wręcz spada, a nie wzrasta, mimo, jak już Państwo wiecie, wielu, wielu, bardzo wielu akcji prowadzonych. Być może one w związku z powyższym nie są takim, jakim powinny być. Być może fakt, kolejna liczba podana przez, przez źródła Biblioteki Narodowej mówiące o tylko dwudziestu siedmiu procentach wypożyczających książki, czytelników, tylko dwadzieścia siedem procent książki wypożycza w biblioteka, więc ten poziom jest jeszcze niższy. Być może tu gdzieś to szwankuje, a może zbiorowe czytanie jest w ogóle wielką pomyłką i żadna zbiorowe organizowanie czegokolwiek. Pamiętam czasy, kiedy zbiorowo chodzono, chodzono na czyny społeczne, które również nie wypaliło. Może tu leży problem. No bo gdyby to była instytucja prywatna, gdyby to było przedsiębiorstwo pod tytułem e, Dzień Czytania, no to upadłby i nikt by go nie prowadził dalej, patrząc na wyniki, które na pewno by, na które by zwracał uwagę prywatna, prywatny właściciel, że przecież na Boga jasnego maleje do trzydziestu dziewięciu procent, procent, procentów w dwa tysiące dziewiętnastym roku. A może sposobem na, na biblioteki, takim jaki był kiedy, jaki ja pamiętam chodząc do bibliotek swoich w mieście rodzinnym, jest to, że biblioteka powinna wrócić do tych korzeni pierwocin, kiedy to polegało na tym, że człowiek szedł do biblioteki, jeśli nie znał, nie wiedział jaką, to bibliotekarka, bibliotekarz radził, doradzał, był tym takim e, kagankiem wśród e, oświetlającą zbiory książkowe i to wszystko. I nie być wtedy nadętym na to, że maleje, że robimy, a nic nie działa. A może jeśli dalej jednak będziemy chcieli ten wzór, to może jednak zastanowić się nad tym, aby jednak, jednak, jednak podczas omawiania krótkiego notki o dniach ważnych w historii Polski również dodatkowo dorzucić kilka książek, sugerując zapoznanie się z tą historią poprzez właśnie książki. A jakie już one będą, to niech będzie dowolnym doborem każdego z bibliotekarzy, każdego, każdej z bibliotek.
Temat na pewno drażliwy, temat na pewno yy, i problem, którego nie da się rozwiązać poprzez mój yy, felieton, ale bardzo zależało mi na tym, aby wreszcie o nim powiedzieć. Jest portal, który, na którym to można wypowiedzieć, pojezierze dwadzieścia cztery kropka p l. Jest tym takim łącznikiem między państwem a mną, a więc pozwoliłem sobie skorzystać z uprzejmości redaktora naczelnego i świadomości bycia, e, świadomości bycia w nim, że w tymże portalu, a więc zwracam się do Państwa z tym felietonem, z tymi pytaniami. Nie miałem w zamiarze nikogo urazić, nikogo pracy, bo jestem pełen świadomości tego, że wykonujecie Państwo, bibliotekarze, bardzo dużą, ciężką pracę, która niestety chyba według danych idzie w gwizdek i oby tak później nie, nie było. Czego Państwu życzę w nowym roku, a w ogóle kończąc ten felieton, życzę Państwu zdrowych i wesołych świąt. No i żeby sytuacja w kraju była lepsza i zdrowotna, i polityczna, i żeby było i żyło nam się miło. Do zobaczenia i do usłyszenia.